Tomasz Wasilewski, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody dla Polski na środę oraz na kolejne dni. W tej środowej prognozie pogody jest dużo opadów deszczu na południu, a zwłaszcza na południowym wschodzie kraju, bo nad tą częścią Polski będzie znajdować się front atmosferyczny przynoszący właśnie ulewne opady deszczu i lokalne burze. Więc tak, na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu, w Małopolsce i na Śląsku synoptycy zapowiadają deszcz, który może padać bardzo intensywnie. Niewykluczone, że w środę w wielu miejscach spadnie tu 30-40 litrów wody na metr kwadratowy, a w górach opady mogą być jeszcze większe. W pozostałych miejscach, tak jak w centrum czy na północy oraz na zachodzie, deszcz, jeżeli popada, to słabo, natomiast powinno się czasami przejaśniać i wypogadzać. Warto zwrócić uwagę na temperaturę. Będzie dużo niższa niż ostatnio, bo do Polski napłynie chłodniejsze powietrze. Najwyższa temperatura, jakiej spodziewamy się, to 22 stopnie w Suwałkach oraz Białymstoku. Poza tym 21 stopni będzie w Poznaniu, 20 w Warszawie, a na południu w strefie opadów ma być tylko kilkanaście stopni, na przykład 16 w Katowicach, 18 stopni w Krakowie. Wiatr będzie słaby lub umiarkowany, ale w czasie burz porywisty, a ciśnienie najpierw spadnie, później będzie rosnąć. W Warszawie na barometrach 1003 hektopaskale. Tyle o pogodzie na środę, teraz przewidywania na kolejne dni. Czwartek zapowiada się już zdecydowanie pogodnie, będzie bez deszczu. Temperatura od 20 stopni na Mazurach do 24 stopni na Dolnym Śląsku. W piątek natomiast najpogodniej będzie na wschodzie kraju, a w pozostałych regionach przelotnie popada, a na zachodzie również zagrzmi.